Can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my, I just need to clear my head. I just need to clear my head.
Witajcie kochani, dzisiaj witam się z Wami nie z domu, a słuchajcie z parku. Słuchaj Patryk, to jest park, ale wygospodarowany z lasu, nie?
No.
Bo jesteśmy przed basenem, czekamy na dziewczyny, poszły...
Z lasu, z lasu.
Tak, z lasu, bo dziewczyny poszły na saunę infrared, o której Wam mówiliśmy i my na nie czekamy. Wiecie co, tak myślę, że nagram Wam coś w środku, jak będzie coś interesującego na basenie w środku, to... Bo sama jestem ciekawa, jak ten basen, wiecie co, w środku wygląda? Bo nigdy tu nie byłam, w ogóle bardzo mi się tutaj podoba. Troszkę Wam ponagrywam takich fragmentów, bo tu jest bardzo, bardzo ładnie. Sam teren basenu jest bardzo ładnie zagospodarowany, bardzo dużo ławek tak żeby sobie usiąść i odpocząć. Jest piękna pogoda w ogóle dzisiaj. Pięknie świeci słońce, jest cieplutko, chyba z 24 stopnie. My przed basenem byłyśmy jeszcze, znaczy wszyscy byliśmy w przychodni, bo ja miałam badanie krwi. A propos tych wyników niedobrych zanim zaczęłam brać antybiotyk, a że już mi się skończył, no to poszłam na kolejne badanie krwi, bo jednak lekarka chciała to skontrolować. Także tak, widzimy się z Wami później, jak da radę, ponagrywam Wam basen w środku. Jedź. O, zobaczcie, jaki piękny park wygospodarowany przed samym basenem. No, bardzo mi się tu podoba, muszę Wam powiedzieć. Jestem tu pierwszy raz i bardzo mi się tu podoba.
Nie ma nic.
Jesteśmy u góry na widowni, słuchajcie. Tak szybciutko Wam nagrywam, jak wygląda ten basen.
Fajna zjeżdżalnia jest.
O, super jest zjeżdżalnia. No, ja się do tej zjeżdżalni, wiecie co, nie nadaję, bo ja bym chyba tam dostała klaustrofobii. Ale Patryk, twój znajomy z synem zjeżdżali, nie?
Jo.
Jak byli. Także tak. Tam macie jacuzzi, nie wiem czy widać, ale jest jacuzzi tam daleko.
Zjeżdżalnia.
Bardzo mi się to podoba, powiem Wam. No ale ja z basenu póki co nie korzystam. No i czekamy nadal na dziewczyny, są w tej saunie infrared. Jak wyjdą, to jedziemy dalej na zakupy i co? Zapraszamy na dalszą część tego vloga.
Super. Zobaczcie, co znalazłam na basenie, na widowni. Piłkę, Patryk, to się nazywa piłkarzyki, ta gra?
Piłkarzyki, no.
No, tylko wiecie co, chciałam sobie z bratem pograć taki króciutki meczek, jak czekamy na dziewczyny, no ale nie ma piłki. Trzeba wykupić. Fajna sprawa, powiem Wam. No jest jeszcze stół bilardowy, ale nie pokażę Wam, bo jest przykryty, więc nie ma czego pokazywać. Zobaczcie, jaki ładny karmik. Tu właśnie w parku wygospodarowanym na terenie basenu, przepraszam Was. Ślicznie jest. Idziemy sobie z bratem jeszcze chwilę usiąść na ławeczkę. Znaczy brat usiądzie, bo ja już siedzę. I będziemy czekać na dziewczyny. Słyszycie śpiew ptaków? O, tu jeszcze jest domek dla ptaków. Nie, o, chyba mi się udało uchwycić. Ślicznie. Mam chwilkę czasu, bo jeszcze czekamy na dziewczyny właśnie. Tak spoglądam w tamtą stronę, bo tam jest basen. Ale powiem Wam, że no fajnie, fajnie tutaj jest. Ciekawe, czy na widowni Wam się podobały te przebitki, bo tam ktoś śpiewa 100 lat, wiecie co? Ktoś chyba ma urodziny, dlatego się oglądam. Bo wiecie co? Basen mi się bardzo podobał, jest dosyć spory. Są fajne, bardzo fajne. Patryk, to są bicze wodne, nie? To, co mi pokazywać.
Mhm.
Takie, wiecie co, w formie takiego super wodospadu.
Wodospadu.
No, świetne to jest. I co? Zjeżdżalnia jest świetna.
Zjeżdżalnia fajna jest.
No, brat ma ochotę sobie kiedyś zafundować taki zjazd. Ja nie, bo ja jestem... Nie lubię małych pomieszczeń. Może nie mam klaustrofobii, bo to zbyt duże słowo, ale no nie lubię małych pomieszczeń. Ale bardzo mi się tu podobało. I <laughs> tak jak widzieliście w przebitkach lub zobaczycie, bo nie wiem co, wiecie, poukładam po kolei, montując ten film, były piłkarzyki. Powiem Wam, że miałam ochotę zagrać. Gdyby była piłka i by były darmowe, to na pewno bym się z bratem skusiła i byśmy sobie pograli, czekając na dziewczyny. Zobaczymy jak, jestem ciekawa, jak tam dzisiaj wrażenia po saunie, bo codziennie się ich pytam, wiecie, jak się czują, jakie mają właśnie ta infrared na podczerwień.
Co to za sauna jest?
No to ona jest bardzo, już tu opowiadałam, ale z tobą o tym chyba nie rozmawiałam, jest bardzo zdrowa, bo przede wszystkim na wszystkie kręgosłupowe sprawy, na stawy i w ogóle dzięki niej możesz walczyć z bólem.
Stawy.
Tak jak Wam mówiłam, że łagodzi bóle, a mamusia ma przecież mega bóle kręgosłupa, nie? Bo ma mega schorowany kręgosłup, więc jak najbardziej, słuchajcie, zamiast tabletek lepiej taka sauna infrared. No wiadomo, czasami jest już tak źle, że bez tabletek się nie obejdzie, no ale Trzeba sobie jakoś radzić. Pięknie śpiewają nad nami ptaki. Cudownie jest po prostu. Troszkę teraz słońce, wiecie co, zaszło, ale dzisiaj prognozy są dobre. Ma cały dzień być pogodnie, cieplutko, więc super, ja się cieszę, bo posiedzę sobie na pewno dzisiaj na tarasie albo na ogrodzie. Jak już wrócimy do domu, pewnie jeszcze pojedziemy na jakieś zakupy. Nie wiem, czy coś Wam nagramy, bo nie wiem, uzgodnimy z dziewczynami, co robimy dalej. Bo dziewczyny dzisiaj z bratem jadą jeszcze do Gawrońca na działkę i Patryk będzie tam wujkowi pomagał kosić, nie? Będziecie kosić? Więc, ale przypuszczam, że, bo mają tam bardzo dużo pracy, że nie nagrają za dużo. Także z Gawrońca raczej nic nie będzie. Ale na pewno się jeszcze do Was odezwiemy. Do później. Ja Wam nie dam rady, wiecie co, sfilmować tego całego obiektu, bo jest za duży, ale jest pięknie. Basen jak basen. W środku, wiecie co mi się o wiele bardziej podoba. No ale zachwycona jestem po prostu tym parkiem tutaj. Możecie mieć słabą perspektywę, bo jak wiadomo ja nagrywam z bardzo niskiego poziomu. O, zobaczcie. Tu był las, słuchajcie. Znaczy są nadal lasy, wiadomo, że tu tylko część została wygospodarowana na ten basen, ale no naprawdę czuję się tu fantastycznie. Piękny zapach leśnych drzew, słoneczko.
No
Jesteśmy przy
Kawce, przy likierku.
taki deserku takim, no tak, na wypasie.
wypasionym.
Musiała powiedzieć, co tu jest, bo ja w sumie...
Grażyna takie pyszności zrobiła, że
Tak, wiecie co, to jest za duży full wypas dla takich jak, no ale chyba nasz ostatni full wypas.
tak.
Tak, to już jest nasze pożegnanie.
No nie mówmy, że w ogóle tak na jakiś czas, nie?
No, 3 miesiące.
No wiecie, no teraz się, tak,
Musimy, nie?
Nie, musimy przez 3 miesiące już będziecie oglądać jabłuszka, sorbety,
wziąć się w garby. I zdrowie.
Kisielki,
kisielki.
I warzywka.
Także ostatni nasz full wypas, tak dziewczyny?
Słuchaj, Mamusia, powiedz, co tu fajnego jest w tym.
A tutaj jest tak.
Bo to jest taka kompozycja, słuchajcie.
Tak, to są ciasteczka
wafelki.
Z orzechami.
Tutaj czekolada, jaka ona była. Krówka,
Krówkowe.
Tak,
nie.
Tofi.
Tofi.
O, tofi.
Tu jest rolatka kupna, nie? Lepsza by była prawdziwa.
Poczekajcie, pokażę. O, tutaj jest rolatka, ale w smaku fajna.
Orzeszki to są pyszne w tym karmelu, tak?
Karmelowe, nie?
Karmelowe.
I lody, słuchajcie, bardzo dobre, ale naprawdę czekoladowe.
Czekoladowe, pycha.
No to wszystko.
I słuchajcie, i po lampeczce tak odrobinkę likieru.
I likierek, jak skąd Bali,
To jest latte macchiato.
no to taki kawowy
Kawowe takie.
No, ale w smaku fajne.
będzie, nie? Aha, ale tutaj jeszcze mamy, zobaczcie, likierek arkoniak i polane lody mamy likierkiem kokosowym.
A właśnie.
Naprawdę pożegnanie na 3 miesiące ze słodkim.
Ja mówię, że to jest full
Nie wiem, czy to wytrzymamy, ale...
Nie, nie.
No, a nie, zjeść to, czy damy
ciężko będzie.
Słuchajcie,
radę.
Aha!
no musimy to zjeść, ale wiecie co,
<laughs>
Do 12 w nocy mamy czas.
do 12 w nocy mamy czas i wiecie co, chyba jeszcze trochę po ogrodzie pochodzimy dzisiaj, nie?
Tak. Żeby to rozejść?
Żeby to rozejść, ale tak.
Ja pooddycham świeżym powietrzem, a dziewczyny rozchodzą.
Dobrze.
Ale wiecie co, już muszę się, Kalinka.
Nie, ale ja też powiedziałam, że będę was
Kończymy?
Nie, nie, ja chcę się zabrać za jedzenie, a ty mówisz, że
dopingowała.
No, ja też.
mamy nagrywać.
<laughs>
Aha, a ja chciałam powiedzieć, że będę was dopingowała w tym, żebyśmy wytrwały wszystkie trzy w zdrowym odżywianiu.
No tak, to dopinguj, jak najbardziej.
No to swoją drogą, ale teraz jemy, co?
Ale dobrze, to
To jemy.
Smacznego, dziewczyny.
tak, zabieramy się za jedzenie.
Smacznego.
Co jeszcze chciałam powiedzieć? Miłe, miłe zaskoczenie a propos właśnie tej wizyty w przychodni, bo słuchajcie, jak stałam z bratem i czekałam na moją kolejkę do badania, na moją kolej, to spotkałam się właśnie tam, w tym punkcie laboratoryjnym, z moją kuzynką i z dzieciaczkami. Była również Alusia z Wiktorkiem, bo byli na szczepieniach. I co? I miałam okazję chociaż im dać buziaka i się z nimi przywitać. Fajnie. Także fajnie. I ja, jeżeli chodzi o szpitale i dajcie znać, czy wy też tak macie o szpitale i o przychodnie, to przez to chyba, tak myślę, mam taki uraz, niechęć, no może nie niechęć, ale taki uraz, bo od dziecka no bardzo często, bardzo dużo przebywałam w tych szpitalach i nie lubię, po prostu nie lubię, nawet do przychodni nie lubię się udawać po cokolwiek, nawet jeżeli, wiecie, mam takie zwykłe badanie, czy to krwi, czy cokolwiek innego, czy jakieś tam, nie wiem, rutynowe badania, no to po prostu mnie negatywnie już nastraja, że tak powiem, sama obecność w tej przychodni, czy w szpitalu to już w ogóle. Także takie spotkanie z kuzynką i z dzieciaczkami to no fajnie, fajnie, cieszę się, że się spotkaliśmy. Chociaż tak, wiecie, przelotem, że tak powiem. I co? No to już mamy załatwione.
Fajnie, że byłam dzisiaj z dziewczynami na tym basenie, zobaczyłam, jak tam w ogóle jest. I powiem Wam, że jestem mile zaskoczona. Naprawdę nie myślałam, że ten basen tak fajnie się prezentuje i w ogóle jest na takim dobrym standardzie. A już w ogóle zauroczył mnie ten mini park, że tak powiem. A to już nie będę się rozwodzić, bo macie o tym we vlogu, jak mi się bardzo podoba i w ogóle, także nie będę się powtarzała. Dobrze, kochani, ja już kończę, żeby tutaj za bardzo nie przynudzać i nie przedłużać. Życzę Wam udanej reszty dnia, udanego wieczorku. A jeżeli oglądacie ten vlog z rana, no bo pewnie tak, no to udanego całego dnia. Do zobaczenia w kolejnych vlogach. Do zobaczenia jutro. Pa, pa. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.